Siema! Dzisiaj będzie taki nietypowy film, ponieważ dostałem list pocztą. List od Michała, którego może znacie jako SonicWariat1994PL. Przysłał on do mnie taki list na święta i prosił o to, żebym go przeczytał przed kamerą, więc właśnie teraz to uczynię. Tutaj widzę, że były jakieś pomyłki, bo są ślady korektora, coś jest skreślone, ale to wiadomo, każdemu się może zdarzyć. Co jest w liście? Oczywiście kartka z listem. List jest długi, pisany odręcznie na dwie strony A4, więc żeby nie przedłużać, to będę go teraz czytał. Słupsk, 14 grudnia 2013 roku. List dostałem już z tydzień temu, ale nie miałem czasu wcześniej go przeczytać, także sorry Michał, robię to teraz. Witaj Piotrze! Już wcześniej myślałem, aby napisać do Ciebie list, lecz jakoś nie było specjalnie czasu. W międzyczasie, gdy opracowywałem temat do omówienia w tymże liście, myślałem o tym, jaki masz wpływ na to, że od końca 2011 roku moje zainteresowanie się retrogrami, retrokonsolami wzrosło o 200%. Przez ten czas wstępnie zdobyłem garść gier na Mega Drive, Master System czy Nintendo 64. Wcześniej interesowałem się tymi grami, ale nie aż tak jak dziś. Głównie przez Ciebie staram się być dobry w tym temacie i bardziej będąc grami z lat 80., 90. i chłonąc grafikę z tamtejszych generacji. Na znaczeniu wzrosła moja ocena wizualna i nie mam skrzywienia twarzowego do pikseli. Zawsze przy grach zwracam uwagę na rok wydania, bo mogę lepiej wyobrazić sobie czasy i technikę, jaka była powszechna. Wiesz co, to też czasem tak sobie myślę właśnie, że jak gram w jakąś starą gierkę, to myślę sobie, kurde, dla mnie teraz to jest starość, co nie? Ale na przykład w 85, jak zaczęli grać w Super Mario Bros., to wtedy to była nowość, więc jestem ciekaw, jak wtedy to odbierali. Myślę, że właśnie o to tobie chodziło w tym zdaniu. Ale to mniejsze, bo najważniejszy jest temat listu. Idą święta, odpoczynek się nam wszystkim należy i kolejny rok oraz znów to samo, déjà vu coroczne. Jesteś bardzo fajnym gościem, z którym można elegancko pogadać i wymieniać poglądami. Ty już bardziej obeznany jesteś w tym hobby i raczej masz więcej do powiedzenia, wiesz. To wcale nie jest tak, bo to nie jest jakieś, to nie są wyścigi, tak? To, że na przykład interesuję się tym od 20 lat, to nie znaczy, że teraz będę się wymądrzał i będę każdemu mówił, że on jest noobem, tak? Bo bym był wtedy idiotą. Każdy, kto naprawdę ma pasję i kto robi to z serca, to myślę, że Że nieważne, czy zainteresował się tym rok temu, czy 10 lat temu. To jest nieistotne. W każdym bądź razie nie zawsze mówi się o zainteresowaniach. Sam pisałeś, że tak za bardzo nie jesteś zajebisty w tym. Nie bardzo wiem, o co tu chodzi, ale może chodzi właśnie o to, co przed chwilą powiedziałem, że to nie ma znaczenia, ile lat się w tym siedzi. Czy ja wiem, masz więcej doświadczenia ode mnie. To nieważne. Już z grami miałeś styczność od wczesnych lat 90. To prawda. Ja pod koniec 1990? Tu chyba się, Michał, pomyliłeś, bo to by znaczyło, że już miałeś styczność z grami 4 lata przed swoim urodzeniem. Może to 99 powinno być. I od 2001. O tym decyduje wiek, znajomości i generalnie chęci. Ja bardzo żałuję, że wcześniej nie interesowałem się grami i konsolami. Zaczęło się dopiero w 2006-2007, ponieważ zobaczyłem pudło z PSX-em i grami na półce w Empiku czy inszym sklepie z takowym wyposażeniem. A najlepsze to zobaczyć trochę z Dreamcastem. Ale dziś wcale nie zaszkodzi grać w te tytuły, które wyznaczały standardy na kolejne lata. Obecnie zamierzam kupić Makaronika za rozsądną cenę, ale jak dowalą cenę nieco za dużą lub licytację, w której bierze udział 7 osób i istnieje przepychanka, przeżyję, ale dam radę. Powodzenia. GBA, które wysłałeś 2 lata temu, trzyma się świetnie, ale ten czas ucieka. No wiesz, Game Boye mają to do siebie, że jeżeli się samemu ich nie zniszczy, to one raczej, wiesz, mogą wysiąść gumki od przycisków czy tam włącznik, ale generalnie te konsole się nie psują. Rzadko się spotyka, żeby się popsuła. Także cieszę się, że wciąż działa i mam nadzieję, że jeszcze posłuży. Wiesz, że mam kabelek do wymiany danych z GameCube'em. Działa wyśmienicie. Wiem, bo widziałem na YouTubie. Możesz zobaczyć na YouTube. Niedawno wstawiłem. Jak moje pozostałe konsole. PS2 czyta dobrze gry z PS1, ale z PS2 różnie. Ale kiepsko. Wymienić laser muszę. X360 trzyma się dobrze, ale załapał nieco kurzu. Czyszczę go systematycznie. <laughs> To dobrze. GameCube jak kamień, nic go nie zniszczy. Dostałem pół miesiąca temu Mario Karta Double Dash za prawie 30 zł, sama płytka. No szkoda, że sama. Ja mam tą gierkę też i bardzo fajna jest. Już 100 cc daje po pysku swoim poziomem trudności. No ja ci muszę powiedzieć, nie chcę się chwalić, ale na 100 cc wygrałem wszystkie rajdy na złoto, ale oczywiście zajęło mi to sporo czasu. Natomiast 150 cc to już jest naprawdę, tam wygrać to już można się chwalić i... Mega Drive także ma się dobrze, ale powoli muszę intensywnie zbierać, powoli muszę intensywnie. Michał, powoli czy intensywnie? Trzeba się zdecydować. Gry na 16-bitowca. Twój Game Gear także jest w świetnej kondycji.
No, tutaj się również cieszę, że ten Game Gear, którego ci dałem, chyba nie zaglądałeś do środka, bo tam kiedyś mówiłeś, że nie masz tego jednego klucza tam nad tym wejściem na kartridże, co jest ta taka nietypowa śruba. Bo ja w tym Game Gearze to wcześniej, jak pamiętasz, wymieniałem kondensatory, więc myślę, że on ci jeszcze parę lat spokojnie posłuży. W sumie brakuje kilku Soników do kolekcji. Nintendo 64 jest jeszcze najmniej włączone, ale chociaż Super Mario 64 mam bodajże 94 gwiazdki. No to szacun dla ciebie, bo ja powiem ci szczerze, że nigdy tylu nie zdobyłem. Wiem, jak ustawić menadżer pamięci w memorce od third party. Master System ogrywany jest często, to dobrze. Do D-pada się przyzwyczaiłem, ale nadal mnie irytuje. Ostatnio zdobywam fajne gry, na przykład McDonald's Global Gladiators. Nie powiedziałbym, że to jest fajna gra. Przynajmniej nie wersja na Game Geara jest do dupy, ale... Czy Shinobi? No, Shinobi to jest fajna gierka, nie powiem. Wii też nieco jest mniej grane, bo nie chcę za szybko przejść gier. Kiedyś też tak miałem, że jak się właśnie miało dostępu do gier, to kurde, tak człowiek tak męczył, męczył, chciał wszystko wycisnąć z danego tytułu, bo mu szkoda było, żeby za szybko przejść. A takiego gościa jak ty, szkoda, że dzieli nas nieco ponad 400 km. Wiesz, jak cię znalazłem? Szukałem kogoś, kto omawiałby fajne gry i konsole w ojczystym języku. Z miejsca polubiłem cię, bo dosyć twardo i śmiesznie opisywałeś konsole, gry, Game Boye. Najlepszy jest Łysy. Nie było momentu, w którym się z tobą nie zgadzam w twoim zdaniu. I tak się zaczęło. No i koniec listu, nie wiem za bardzo, co jeszcze umieścić, jaki wątek. Ale mam nadzieję, że list tobie się podoba. W sumie oczekiwałbym na odpowiedź, ale do tego nie przymuszam. Postaram się odpisać, jak znajdę czas, także nie mogę obiecać, że to będzie teraz czy zaraz, ale będę pamiętał. Ostatnio robiłem wpis chronologiczny moich gier na konsolę od października 2008 i mam obecnie 110 gier. 110 gier, to jest bardzo duża liczba. Bez Soccera na Game Boy, którego znajdziesz w liście. Tak, tu proszę Państwa jeszcze coś jest, ale to za moment. Kolekcję wyceniłem na około 5000. No spoko. Pewnie trochę czasu Ci to zajęło, obliczenie ile co jest warte mniej więcej. Lecz nigdy nie sprzedam swojej kolekcji. Trzymam Cię za słowo. Ponieważ włożyłem w nią sporo czasu, pieniędzy. Wiele gier, które mam, ciężko znaleźć na aukcjach, a nawet jeśli są, mają większą cenę niż ja kupiłem. No i o to właśnie chodzi. Jestem z niej zadowolony, ale to kropla w morzu. Przed nami rok 2014. Składam Ci życzenia, abyś w kolejnym roku i następnych żył spokojnie i miał się dobrze. Aby wszelkie marzenia się Tobie spełniły. Ja również dziękuję Ci za życzenia i życzę Tobie wszystkiego najlepszego w nowym roku. Pozdrawiam Cię serdecznie. Michał Sonic Wariat 1994. PS. Fajnie byłoby, jakbyśmy się faktycznie zobaczyli. I tu jeszcze na końcu narysowałeś Game Boya. Sonika. Fajnie rysujesz te Soniki, widać, że masz wprawę w tym. To tyle.
Dzięki za list. Jeszcze słowo podsumowania odnośnie tego listu. Fajnie, że do mnie napisałeś. I fajnie, że tak o wszystkim, nie tylko o grach. Właśnie, że tak miło, miło. List doszedł do mnie przed świętami, także było to bardzo miłe. No i cóż, chciałeś, żebym przeczytał go, więc go przeczytałem. Zobaczmy jeszcze, co mi jeszcze tu przysłałeś. Więc jest to gra Soccer na Game Boya. Zaraz zobaczymy, jak ta gierka się prezentuje. Przysłałeś mi, Michał, gierkę Soccer na Game Boya, sam cartridge, w bardzo ładnym stanie. No trochę brudny cartridge, ale ja sobie wyczyszczę, także dzięki Ci wielkie. Zobaczmy, jak on będzie działał. Zagrajmy Niemcy przeciwko Nigerii. Strasznie ciężko jest, ja już to grałem. Strasznie ciężko tu się bramki strzela, ale ogólnie system tutaj rozgrywki, ogólnie grafika i wszystko jest fajne. Jestem już w polu karnym! Jak obronił! Kurczę. Dawaj piłę, dawaj piłę! Po paprańcu. Kurczę, przelobowałem. Dawaj, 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 dawaj. Do niego i będzie gol! Ja! Nie ma gola. Dobra. Dzięki Ci, Michał. Fajna gierka, będę się mógł trochę pobawić. Dzięki za gierkę, dzięki za list i za pamięć. Też do Ciebie napiszę pewnego dnia. To wszystko. Cześć.